Te pierdolone zwierzaki. Dzieci, albo myślicie, że jestem głupi, albo mnie nie szanujecie.
Lub to i to.
Dzięki, kochanie, dam radę. Ten telewizor działał, kiedy opuszczałem sklep, a ja go na pewno nie zepsułem. To któreś z was?
A ktokolwiek to był, chcę, żeby wiedział, że dzięki niemu wasz ojciec poszedł do tego sklepu i zrobił z siebie głupka.
No, okej, Su, dziękuję.
Nie, niech to usłyszą. Wasz biedny ojciec wyszedł przez was na kompletnego wariata.
Jezu Chryste, Su!
A teraz musi oglądać walkę u Wika i stanie się pośmiewiskiem całej okolicy.
Wystarczy! Nikt nie opuści tej kanapy, póki nie usłyszę, kto to był. Ty zepsułaś mi telewizor?
To nie ja, tatusiu kochany.
Oj, wiem, że nie ty, księżniczko. Możesz iść.
Dasz mi pieniążki na lody?
Nie mam drobnych. Zepsułeś mi telewizor?
Nie.
Zepsułeś mi telewizor?
Nie.
On mi zepsuł telewizor?
Nie.
On mi zepsuł telewizor?
Nie.
Kto mi zepsuł telewizor?
Nie wiemy!
Jeden z was jest kłamcą. Jesteś kłamcą?
Nie zrobiliśmy tego!
No dobrze, tego właśnie chcecie? Świetnie. Posiedzimy tu cały dzień, aż któryś z was okaże nam szacunek i się wreszcie przyzna.
Tato.
To ja. Ja zepsułem twój telewizor.
To ty?
Tak, to ja!
Aha, wiedziałem! Jak?
Nalałem do niego wody.
N- nalałeś wody? Po jaką cholerę nalałeś do niego wody? Powiem ci dlaczego! Ponieważ brak ci szacunku, oto dlaczego!
O tak? No to wiesz co, geniuszu? Nie zrobiłem tego!
Nie, nie, nie zrobiłeś? To po cholerę gadasz, że zrobiłeś!
Bo cię kurwa nienawidzę!